Zanim przejdziemy na pierwszy tor, dwie uwagi. Pierwsza jest taka, że na tym przebiegu, jak to ustawiałem, ustawiałem w programie, to no trochę się zamotałem i, i zamiast ustawić jako szuty beżowe tarcze, to ustawiłem białe. Więc tutaj może być, możecie być trochę skonfundowani, ale ja pokażę po prostu podczas przebiegu, jak te tarcze, które tarcze <laughs> trzeba było strzelać. A druga sprawa jest taka, że ja jestem debiutantem, nie bardzo się na tym I P S C-ku znam, trochę przeczytałem rulebook ze zrozumieniem, obejrzałem trochę filmów, poczytałem trochę forów, które jeszcze jakoś tam dychają i na podstawie tego zbudowałem <laughs> całą swoją wiedzę o tym, jak należy konstruować w głowie przebieg toru, więc pod wpływem tych wszystkich mądrości jestem i jeśli gadam jakieś straszliwe głupoty, to mnie za mocno nie zroastujcie tam w komentarzach, no bo ja się dopiero też uczę tego. Dobra, mamy tutaj, jesteśmy na torze drugim. Tutaj um, oczywiście trzeba ostrzelać wszystkie cele zgodnie z zasadami. I numer jest taki, że mamy dwa stoliki, tutaj jeden, tutaj drugi, po przeciwległych stronach osi. Wszystkie magazynki trzeba było zostawić na jednym stoliku i broń na drugim. Ten układ, który ja zastosowałem, wydaje mi się być optymalniejszy, chociaż on w klasie P C C nie miał na dłuższą metę wielkiego znaczenia, ponieważ tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć tarcz, czyli osiemnaście strzałów i jeden popper, czyli dziewiętnaście strzałów na czysto. A ja ładując trzydzieści sztuk, no to miałem zapas, nawet jeśli coś tam by się bardzo mnie skapiszonowało, nie wiem, czy ten popper, czy cokolwiek innego, to miałem zapas i nie musiałem się martwić o to, ale zawodnicy, którzy strzelali z pistoletów, no to oni już musieli sobie to troszkę przemyśleć. I dlaczego ten układ wydaje mi się być optymalniejszy? Zaczynamy tutaj z lewej strony. O matka, ta głowa się narysowała. Zaczynamy z lewej strony. Łapiemy magazynek, lecimy tutaj na prawo i pistoleciarze tutaj ładują, strzelają te tarcze, te tarcze, wracają, strzelają te tarcze, te tarcze, wyrzucają magazynek, biorą następny i już jeśli mają następne osiemnaście strzałów, to mają tylko dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć strzałów na czysto, czyli spokojnie są w stanie na jednym magazynku skończyć tor, znaczy na tym, który biorą ze stołu.
W przypadku P C C, jak już wspomniałem, to nie miało znaczenia wielkiego, no bo mając trzydzieści strzałów w magazynku, to w ogóle mnie to nie interesowało. Ale zrobiłem tak samo. Wrzuciłem, wziąłem magazynek, przebiegłem tutaj i umyśliłem sobie coś takiego, że załaduję, strzelę to na stojąco, a to już w ruchu do tyłu, tę tarczę tutaj skrajną, ale zabrakło mi tutaj wyczucia, doświadczenia i jak już się szarpnąłem na nią, obróciłem się na nią, to stałem jak wryty, więc po prostu ją strzeliłem. Przeszedłem na drugą stronę toru, w międzyczasie przekładając sobie ramię na lewe. No tutaj te strzały, no to nie były trudne. Zawinąłem i znowu przełożyłem karabinek na rękę prawą. Tutaj ja dorysowałem tę przysłonę, ona może wydawać się, że tutaj ta blacha jest zasłonięta, natomiast idąc blisko lewej krawędzi dało się tutaj prześliznąć po prostu te strzały. I ja sobie wymyśliłem, że tak, w ruchu do przodu ostrzelam tę blachę, tę tarczę i tę tarczę. Natomiast, no niestety, zabrakło mi troszeczkę umiejętności i skupienia. I efekt był taki, że zanim ja się złożyłem i strzeliłem ten popper, on spadł, to się okazało, że już jestem tak głęboko na torze, że nie jestem w stanie strzelić tej tarczy. Więc oczywiście obróciłem się w lewo, szybko machnąłem tą i musiałem klecić jakiś plan B, więc mój plan B był taki, że doszedłem tutaj do końca, strzeliłem tę tarczę tutaj, te, te tarcze tutaj i potem na wychyle skończyłem tą tarczę, natomiast na pewno nie był to optymalny przebieg. Co można było zrobić lepiej, to po prostu jak już skończyłem tą tylną część toru, tak, to, to były cele, które są ostrzelane, trzeba było tu wyjść agresywnie, w ruchu strzelić tą tarczę i zostawić te pozostałe rzeczy, stanąć tutaj na końcu toru i stąd zgodnie z ruchem wskazówek zegara bang, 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 bang zrobić to po prostu, nie tracić czasu na jakieś skradanie się, podchodzenie, próbowanie tutaj wciśnięcia tych strzałów tutaj. Wydaje mi się, że ja mogłem sporo jeszcze czasu ogolić na tym, gdybym tylko zrobił ten to inaczej niż zrobiłem. No i teraz będziecie mogli zobaczyć, jak fantastycznie poszło i jaki był wynik.
I mamy już tor trzeci. Tutaj są narysowane linie błędu, ale tutaj był tunel Coopera, taki miniaturowy. Chodziło o to, żeby zawodnicy nie mogli po prostu przebiec na drugą stronę toru, e, tak, nie? Cyk, albo w drugą stronę, jak tylko by chcieli, e, tylko żeby musieli uważać, żeby się nie wywrócić. Więc, e, więc tutaj, tutaj to było to. Ja sobie wymyśliłem, że ten tor przebiegnę ze strony prawej na stronę lewą. Stanąłem, wybrałem sobie takie miejsce, no już konsekwentnie na czerwono, niech bądźmy na czerwono. Ja sobie wybrałem takie miejsce, że widziałem dobrze obie te tarcze, więc strzeliłem, chciałem strzelić pach, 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 potem przez, przemieszczając się na drugą stronę, albo jeśli się uda, to w ruchu, jeśli się nie uda, to przebiec szybko, tutaj się zatrzymać, pach, pach, pach i potem już siłą rozpędu przelecieć i, i tutaj to rozwalić, tą ostatnią tarczę. Natomiast co się wydarzyło? Wydarzyło się to, że ja zacząłem bardzo dobrze. Dobrze wszedłem w cel, przeładowałem karabinek, wszedłem w cel, strzeliłem do tej tarczy, po czym odwróciłem się w lewo i nie wiedziałem, co mam zrobić. Rozproszyłem się i zamiast szybko strzelić tutaj do tej tarczy, o tej, to się na nią patrzyłem jak W na, na jak ciele namalowane wrota. Dopiero po jakimś tam ułamku sekundy stwierdziłem, a to ja tu strzelam, tak, tu jest tarcza, strzeliłem ją, no i potem już sobie poleciałem, przebieg dalej zgodnie z planem. Ale to była duża strata czasu. Gdybym to zrobił płynnie, pach, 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 byłoby znacznie lepiej, a takie mam wrażenie, że spokojnie od strzelenia tej tarczy to minęła sekunda, może półtora do pierwszych strzałów na tą tarczę. To było haniebnie, haniebnie długo, to trzeba było zrobić znacznie szybciej. No i jeszcze w ogóle najlepsze jest to, że tego przebiegu nie nagrałem, więc musicie mi uwierzyć na słowo i gdzieś tu zaraz wkleję wynik w, nie wiem, tutaj pewnie w, pra-, w prawym dolnym rogu ekranu, żebyście mogli zobaczyć, jak to poszło mniej więcej. Tor numer cztery. Tutaj zaczynaliśmy w kondycji drugiej. Mój pomysł na przebieg był taki, że stanę sobie tutaj na maksa przy tej, przy tej linii błędu. O, tutaj sobie rozpocznę. Podniosę szybko karabinek, strzelę raz, dwa, trzy, cztery strzały. W ruchu do przodu już ostrzelam tę tarczę. Ten tunel Coopera był dosyć wysoki, więc nie trzeba było tu jakoś bardzo kolanami po ziemi szorować albo na czworaka chodzić, więc w miarę chciałem go dynamicznie przejść, żeby sobie tutaj stanąć na samym końcu, bo jak się stanęło tutaj, to można było sobie te dwie tarcze szybko zrobić i potem tylko kroczek w prawo, żeby przez okienko ostrzelać tą tarczę i tą tarczę za nią. Tutaj trzeba było uważać, żeby sobie nie oprzeć broni o to okno, bo ono było za faultline'em już, tak? Więc to była taka pułapka wielu zawodników tutaj w poprzednim składzie. Miało taką sytuację, że oni sobie, ponieważ no, trzeba było troszeczkę się schylić, żeby do tego okienka, ono było niżej, no to wygodnie było kucnąć sobie i pistolet oprzeć i tak na pewniaka walić, nie z podpórki, a potem się okazało, że ha, co to było? Pułapka. Także plan z opieraniem tutaj nie był sprytny i sypały się procedury na tym torze za to. Co się tutaj wydarzyło, co troszeczkę zburzyło mój przebieg, to jest to, że na tej pierwszej tarczy to nie wpadły fantastyczne wyniki. Za szybko strzeliłem, strzeliłem chyba deltę i czarka, albo dwie delty w ogóle tam wpakowałem, bardzo szybki split. Przy podnoszeniu broni ja już w... Błysnął mi, błysnął mi znak celowniczy w kolimatorze, no wiadomo, tak? Małpa widzi, małpa robi. Małpa zobaczyła znak, małpa nacisnęła spust, co się okazało nie być najfantastyczniejszym pomysłem. Um, więc tak, no i oczywiście jak już się rozp- jak już rozpędziłem swoje imponujące sto kilogramów tutaj na tej długiej prostej, to potem się okazało, że koniec toru zbliżył się bardzo szybko i tam prawie z toru wypadłem, tak nie wyhamowałem tutaj, inercja zrobiła swoje, więc też na tym straciłem czas, że tutaj nogą wypadłem, zanim się wróciłem, zanim się ustawiłem, no tutaj też zabrakło doświadczenia, zabrakło koordynacji. Trzeba nad tym popracować i nad masą trzeba popracować, żeby się mniej tej masy było do rozpędzania i hamowania. Zobaczcie, jak to wyszło. No i już tor piąty. Tor piąty był bez jakichś wielkich udziwnień. Był to tor z bonusowymi, można było tutaj zdobyć bonusowe punkty. Tutaj ta tarcza C jeden, ona działała w ten sposób, że po ostrzelaniu popera P jeden no-shoot się chował, pojawiła się tarcza, którą można było ostrzelać, było na to troszeczkę czasu.
I po czym ten no-shoot się podnosił, tak, zasłaniał nam, więc nie trzeba było tej tarczy strzelać, ona nie była tutaj jakby, ona była punktowana, tak, ale można jej było nie strzelać, ona była nieobowiązkowa. No i układ toru był taki, że tutaj można było robić różne ciekawe rzeczy, ale ja postanowiłem zrobić ten tor może niezbyt ciekawie, ale stanąłem sobie tutaj, w tym miejscu. Tutaj stąd ostrzelałem sobie wszystkie cele, które widziałem. Potem zrobiłem wycofkę tutaj. Znowu ten cel. W ruchu do przodu ostrzelałem tę tarczę i tą tarczę tutaj. Chciałem jak najmniej, najpłycej tu wejść, żeby jak najszybciej być w stanie wyjść tu. Stąd strzelić sobie tą tarczę, tą tarczę. I był taki moment, że sobie wymyśliłem, że strzelę też tą najdalszą, ale potem stwierdziłem, że to głupie, bo i tak muszę tutaj pójść, więc lepiej szybko się tu przemieścić, nawet ściąć tutaj pach, pach tą i tego popera z jednej pozycji, dojść sobie tutaj, strzelić tu, pyk, no i bonus i końcówka toru tutaj na prawej stronie. I zobaczcie mniej więcej, jak to wyszło, jakie tutaj błędy popełniłem i czy ten plan udało się zrealizować.
Are you ready? Ready. Stand by.
Tor szósty. Zbliżamy się już do końca tej nierównej walki. Na torze szóstym zaczynaliśmy sobie tutaj, czyli w ogóle poza torem. E, trzeba było, broń była w kondycji drugiej, więc tutaj pułapka była taka, że trzeba było najpierw wejść na tor, a potem się załadować. I mój pomysł był taki, że wchodzę tutaj, strzelam pach, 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 lecę tutaj sobie w prawo, w ruchu strzelam tę tarczę, po czym podchodzę tutaj, strzelam tą, tą, zawijam, robię to jakby w stronę dalszej części toru, żeby wykorzystać ten moment, to, to przeniesienie na cel, żeby już sobie nadać odpowiedni kierunek i, i dalej lecieć tutaj, hop, ściąć sobie te, te dwie części toru, podbiec tutaj, e, ostrzelać te cele, po czym e, Tutaj ta, na tej grupie było tak, że strzelało się popper, to był popper i do niego była przyczepiona tarcza. I jak popper dostawał pił, to on się przewracał, tarcza się ukazywała i trzeba było tutaj dodatkowe strzały oddać, po czym tą tarczę w lewo trzeba było, tą tarczę tutaj, która jest, trzeba było strzelić w prawo stojąc. I ja tutaj zrobiłem małą, miałem małą zarybkę, bo strzeliłem ten popper i tą tarczę, która do niego jest przymocowana, odwróciłem się w prawo i najpierw chciałem tą tarczę przez zasłonę strzelić. I dopiero po chwili się jargnąłem, że zasłona ją zasłoni, <laughs> nie mogę do niej strzelać i strzeliłem tą tarczę. No i potem już przeleciałem um, sobie tutaj i z jednej pozycji pach, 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 no i potem już końcówka toru. I to by było na tyle. No dobra, to w trzech słowach sobie podsumujmy. W klasie P C C udało mi się nawet zająć trzecie miejsce, co jest wynikiem bardzo fajnym i jest to z pewnością bardzo budujące dla debiutanta. Jeszcze tak fanta-, fajnie jest, jak spojrzę, że miałem dziewięćdziesiąt sześć alf, najlepszy zawodnik miał dziewięćdziesiąt siedem alf, tak? Miałem dziewięćdziesiąt sześć alf, dziesięć czarków, no a resztę kratek mam pustą, więc to jest w ogóle fantastycznie, żadnych no-shootów, żadnych procedur. Na pierwsze zawody brak dyskwalifikacji, brak procedur, brak no-shootów, to jest fajny, to jest fajny wynik. Troszkę dokładając łyżkę dziegciu do tej beczki miodu, który jak sam sobie sam słodzę teraz, no to jak sobie spojrzymy na wyniki, jaka jest różnica między nawet już nie moim trzecim miejscem a pierwszym miejscem, ale między drugim miejscem a trzecim miejscem, to jest dramatycznie. To jest największa taka przeskok dla mnie mentalny, to jest, że Charlie jest spoko. Charlie ok, byle szybciej. Bo jak spojrzycie, to Jacek ma osiemdziesiąt cztery alfy, dwadzieścia Charlie, dwie delty.
Aha, już nie mówię o Michale, który ma osiemdziesiąt dziewięć alf, piętnaście Charlie, ma no shoota i dwie delty. Ale strzelał zdecydowanie szybko. Tak, ja strzelałem, co z tego, że strzelałem dosyć celnie, jak strzelałem dosyć wolno. Ja już nie mówię o jakiś tam, że gdzieś a to z toru wypadłem, a to coś mogłem strzelić w ruchu, a coś, a nie strzeliłem, albo coś strzeliłem w ruchu, gdzie trzeba było po prostu lecieć na złamanie karku i się w ogóle tym nie przejmować, bo była lepsza pozycja, którą można było zająć i to, co zmarnowałem na to, żeby się skradać, składać, wystabilizować w ruchu, to mogłem śmiało lecieć i potem to sobie wszystko na stabilnie z jednej pozycji opitolić. No to jest taka myśl, którą trzeba, największy taki pstryczek, elektryczek, który trzeba sobie w głowie przestawić, to jest to. A już tak jakbyśmy chcieli naprawdę nacierać solo runy, to jak sobie spojrzymy do klasyfikacji generalnej, to nagle się okazuje, że ja w generalce to byłem dziesiąty. To jest mega słabe. Strzelając P C C K to nie jest wynik, tak? Gdzie opykali mnie ludzie, opykał mnie ktoś w production. No dobra, Bojan to nie jest ktoś, tak? No to jest człowiek instytucja, ale, ale jednak opykali mnie ludzie w production optics, tak? Ludzie strzelający z pistoletów mnie opykali, więc mm, no jeszcze jest bardzo dużo pracy do zrobienia i, i no, i, i tutaj no, muszę się przestawić, muszę zacząć szybciej się, szybciej się ruszać i lepiej oceniać, kiedy warto jest faktycznie dobić, bo jak pokazują te zawody, nie zawsze było warto dobijać, nie zawsze było warto cyzelować, ale no to jest kwestia jakiegoś tam mentala do przestawienia i doświadczenia. Mam przynajmniej taką nadzieję. I przejdźmy sobie płynnie może w ogóle do podsumowania zawodów jako zawodów. Bardzo polecam te zawody. Po pierwsze, metryczki są w przyzwoitej cenie. Po drugie, na te zawody, przynajmniej z perspektywy Warszawy, nie trzeba daleko jechać, no bo są w Maryninie, więc to jest, jak nie ma korków straszliwych nad Zegrzem, to jest czterdzieści, powiedzmy pięć, pięćdziesiąt minut. Jak są korki straszliwe nad Zegrzem, no to jest półtorej godziny drogi, ale jednak nadal spoko. Na otwartej strzelnicy właściwie nie mam uwag. Organizacyjnie muszą troszeczkę jeszcze organizatorzy może popracować nad tym, jak tory są dobierane, nad konstrukcją torów pod kątem takich, że, takim, żeby się nie robiły za długie przestoje, chociaż to mogło też wynikać z tam z jakichś przesunięć w składach, tak ktoś nie przyjechał, ktoś do, wyleciał, więc też bo my sporo żeśmy czekali. No plus była obsuwa, poranna zmiana zamarudziła, więc wtedy popołudniowa zmiana na przykład jednego toru nie strzeliła. Oczywiście no, ten tor potem, którego my nie byliśmy w stanie strzelić w popołudniowej zmianie, on nie został ujęty w klasyfikacji. Nie zmienia to postaci rzeczy, że ja dużo bardziej wolałbym sobie postrzelać. Skoro już przyjechałem, to chciałbym jak najwięcej postrzelać, więc tutaj wolałbym, żeby nie było obsuwy i wolałbym strzelić nawet kosztem tego tam trzeciego miejsca wpis, nawet gdyby się okazało, że ten tor by mi źle poszedł i byłbym czwarty albo piąty. Nie, nie chodzi o to, chodzi o to, żeby sobie postrzelać, nie? To, to jest naj-, to, to strzelanie daje mi największą frajdę, chciałbym postrzelać. Ale to są drobiazgi. To są rzeczy, które moim zdaniem um, organizator sobie po prostu gdzieś tam wypracuje w toku organizacji tych zawodów, organizator w toku organizacji. No. Polska język, trudny język. Nie gadam już więcej. Ja mimo wszystko, mimo tego dziesiątego miejsca w overallu, tak, które wydaje mi się być, że to się jest jednak pewien powód do wstydu, to ja wolę patrzeć o tu. Klik, klik i już jestem trzeci i z tą wesołą myślą siebie i was zostawiam i mam nadzieję, że będzie na następnych zawodach będzie równie fajnie, bo to już zaraz niedługo. Następna runda u Brass Goblina. Metryczek już nie ma, także musicie się, jeśli kogoś zachęciłem, to musi się pilnować i szukać sobie metryczek na następne zawody, które też już są zapowiedziane chyba. Także dobra, bo zawody krótkie, a ja gadam, gadam już dłużej niż na torze byłem. Trzymajcie się cieplutko jeszcze raz. Na razie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!